Jak niedziela, to pełna wrażeń. Nie ma nudy w niedzielę, nie ma odpoczynku przy hodowli. Zobaczmy, co to mamy. Bysior, cholerka, bysior. Ale nic, ważne, że zdrowy, że tutaj z jałóweczką wszystko w porządku. Także teraz trzeba szykować pujło i jak wstanie, to do dojenia. Sztukę napoić siarą cielaczka. No i tak niedziela się fajnie, miło zaczyna. A teraz pierwsze dojenie świeżo upieczonej króweczki. Były trochę problemy na początku, ale można wybaczyć, tak? Można wybaczyć. Pierwszy raz się doję, to tam mam prawo się zestresować, więc różnie to z tym bywa, ale ogólnie teraz to i tak te jałóweczki to są generalnie spokojniejsze, rzadko kiedy się trafi jakaś naprawdę fenomenalna, jeśli chodzi o temperament. Tak więc pierwszy udój już mamy za sobą. Jeszcze małą gratyfikację dostanie, żeby zachęcić ją do jedzenia. Oczywiście pujło pujłem, ale niech troszeczkę jej zje czegoś konkretniejszego, tak? O, masz. Jedz. A tymczasem można poić cielaka, już jest wrzątkiem wiadro wyparzone i można dać mu świeżej siary. Jednak kolega taki o z tym piciem, ale za to ze wstawaniem i chodzeniem to jest fenomen. Ile nawet pół godziny na świecie nie jest, a już chodzi. Widzicie? Cielak po pół godzinie potrafi wstać na nogi. Niektórym ludziom całego życia na to braknie. Ale cóż, takim drobnym żarcikiem kończę filma z tego wyjątkowego wydarzenia, z wyjątkowego, no codziennego na gospodarstwie mlecznym, że jakiś tam się pojawia na świecie nowy reprezentant stada. Aktualnie jeden, jedyny samiec w stadzie, także ciekawie. I oto tak w krótkiej chwili z jałówki stała się krową. Nazywa się Hossa. Miejmy nadzieję, że będzie dobra hossa. I dobra hossa się zaczęła, bo to jest jedna z pięciu w kolejce jałóweczek do wycielenia w tym okresie. No tamta czerwona troszeczkę później będzie, gdzieś pewnie w połowie kwietnia. Ale generalnie ciągiem tutaj mamy 5 jałówek i jedną krówkę na wycieleniu na przełomie tego miesiąca, marca i kwietnia. No niestety był tym razem byczek, Ale powoli, powoli zaczną się cielić sztuki i zaczną się właśnie cielić sztuki kryte buchajami seksowanymi. Jeśli chodzi o krowy, to tutaj natomiast jedna ta czerwona mocno akcentuje, że chce do byka, więc będzie dzisiaj inseminacja. No właśnie, będzie inseminacja, to jest twoja druga czy trzecia, więc na pewno seksowanym już nie dostaniesz, tylko konwencję. Tym razem czerwono-biały buchaj Sir Red niemiecki dla ciebie czeka w kontenerku, więc się szykuj na popołudniową randkę. No i cóż, tak to jest niedziela, moi mili, niedziela, nie ma, że niedziela. Trzeba zajrzeć do obory, co się dzieje, co tutaj u tych koleżanek słychać. Cały czas trzeba czuwać, a ty tutaj na głodówkę przeszłaś, to się mocno nie odzywaj, bo trzeba zasuszyć. I tyle. Ja już mniej więcej skończyłem. Byczek jest napojony, dużo tam nie wypił, bo wypił tylko 1,5 litra, więcej nie chciał, ale z reguły to się siary daje tyle, ile cielak zechce. Nawet jakieś 2,5-3 litry, jeżeli jest wyjątkowo duży i głodny, bo siary nigdy nie za wiele, siara to zdrowie. Więc cóż, do zobaczenia. Cześć!